Witam w drugiej części dnia. Mam kanisterek na olej, tekturę na podkładkę, żeby się położyć pod spód i pomocnika. Ziutek! Mała pokraka. Przywitaj się ładnie ze wszystkimi. No przywitaj się. Właśnie Ziutku. I jest, póki nie zmarznie w dupkę i nie popierdzieli do domu oczywiście. Tak jak on to zawsze robi, tak? Lataj trochę sobie. Ziutku. Cóż, trzeba się brać. Gdzie jest korek spustowy? Z tamtej strony? Z tej strony. Ciekawe, czy on w ogóle jakiś olej miał. Ożeż kurde, ja pierdzielę. Nie no, muszę się jakoś tam kucnąć. No i dupa wyszła z rozbierania. Zacząłem trochę kręcić, ale miałem, mam, miałem problem chwilowy z odkręceniem tej śruby na spust oleju, bo nie miałem płaskiego klucza, tylko taki wygięty. No i schodziło mi z tej śruby, cholera, nie mogłem odkręcić. Pojechałem kupić grzechotkę. No i taki klucz przegubowy, przedłużkę przegubową, żeby do tej miski, nie? Tam podochodzić, bo są, jest dużo śrub dookoła, zauważyłem. No ale w tym czasie przyjechał do mnie znajomy, którego pozdrawiam, i razem popatrzyliśmy tutaj ten silnik, bo jednemu to nawet ciężko. No i tutaj nie ma żadnego luzu, kurwa, na wale. Nawet nie drgnie nic. Ani w jedną, ani w drugą, ani w poprzek, ani wzdłuż. We dwóch popatrzyliśmy, także jeden e, tam siedział, ściskał sprzęgło, a, dru, a drugi leżał pod spodem, raz ja, raz on, żeby każdy zobaczył dobrze, co tam może być nie tak. I tak rozmawialiśmy też na ten temat mniej więcej, o co to chodzi. No i doszliśmy do wniosku, że tutaj nie ma możliwości, żeby ten wał był ani skrzywiony, ani pęknięty, ani nawet tu wyrobione te wyrobione panewki, bo po prostu nie. Nie wiem, czy to widać.
O, teraz chyba widać w kamerze, że ta tarcza sprzęgłowa chyba jest za mała. Za mały rozmiar tarczy. Ona w ogóle jak się odpali ciągnik, to tak jakby tutaj widać, jak jest koło zamachowe wytarte. Coś nie bądź, nie? O, teraz widać, jak jest wytarte koło zamachowe. A dokąd tarcza sięga? Że ona powinna sięgać do tych śrub praktycznie, co się montuje, co się montuje tutaj docisk, a jeszcze jej sporo brakuje. No i w ogóle jak chodzi na odpalonym, to ta tarcza jest jakby nie na środku, nie w osi. Ona się kręci nie w osi, czyli tak chodzi raz góra, raz dół. I być może, że to tutaj coś jest spowodowane, no bo ten docisk, wszystko tutaj jest ok. Poza tym nie ma tam żadnego bicia, które można byłoby zwrócić uwagę. No i poza tym trzeba wziąć pod y, rozwagę jeszcze jedną rzecz. A mianowicie, to się zaczęło dziać po pewnym czasie. To znaczy kilka lat ten ciągnik chodził, nie wiem, tam trzy lata. Te sprzęgło działało tak, jak normalnie działało. No i nagle wyszło coś takiego, że, że, ten, że ta wibracja powstaje. To tak normalnie szoruje. A to już też pokażę, co szoruje. To jest wałek. Zdjęcie mojego wałka sprzęgłowego. I o tutaj widać jest wytarty frez. Początek frezu jest wytarty. I to jest wałek stary. On został zmieniony na nowy i zostało to społowione wszystko z powrotem. I też było to samo po rozpołowieniu kolejnym. Wyszło na to, że na nowym wałku też są już te wytarcie tutaj w tym miejscu. Nie mam innego zdjęcia, żeby pokazać. Ten wałek sprzęgłowy wychodzi, to jest wewnętrzny, ten wałek jest wewnętrzny. On wychodzi z zewnętrznego, też z frezem zakończonym. I ten zewnętrzny daje napęd na W O M, daje napęd na W O M i na e, hydraulikę. No i wychodzi na to, że ten wałek sprzęgłowy, bo to jest na początku frezu, nie na końcu wałka, tak jak się frez kończy, tylko jak się frezy zaczynają, to tutaj obciera. I w tym miejscu, jak się te frezy zaczynają, to on wychodzi z tego wałka drugiego. No i wychodzi na to, że on obciera o ten wałek od hydrauliki i od W O M-u.
I się o niego ściera. I się najzwyczajniej o niego ściera. I dlatego też przy używaniu hydrauliki to się wzmaga, bo wtedy ten wałek zewnętrzny, czyli ten od napędu hydrauliki, jest bardziej obciążony. No ale dlaczego tak się dzieje? To ja nie mam pojęcia. Także tutaj nie ma sensu w ogóle rozbierać tej misy, ściągać, bo tam się niczego nie dopatrzy. Patrzyliśmy luzy tutaj w tą i w tą stronę, nic się nie dzieje. Pali na strzała, ciśnienie cztery na wolnych obrotach. Tak jak chodziło dobrze, to chodzi w silniku. A to jest dziwne i teraz się zastanawiam, co robić. Nie mam pojęcia, co robić. No są albo dwie możliwości. Albo gdzieś oddać do jakiegoś fachowca. Chociaż nie wiem. Albo jeździć, obserwować, jak to się mówi. Może to się ułoży. A jak się nie ułoży, to pierdolnie przynajmniej tam, gdzie trzeba. I wtedy będzie wiadomo, co naprawiać. A części do niego to są groszowe sprawy, żeby to zrobić. Tylko wtedy będzie przynajmniej wiadomo, co robić. A tutaj, kurde, nie wiadomo. Jest rozeb- był rozebrany cały. Wymienione wszystko. Tylko ta tarcza jeszcze mnie zastanawia, bo ten kolega, co był, twierdzi, że tarcza sprzęgłowo powinna sięgać aż do tych śrub mocujących, yy, mocujących yy, docisk sprzęgła. A ono jest ewidentnie mniejsza. No ale cóż by to, cóż by to miało za znaczenie w tym przypadku? Nie wydaje mi się, żeby było to jakieś znaczenie. Żeby mogło to mieć jakieś znaczenie. I tarcza sprzęgłowa siedzi właśnie na tym wałku sprzęgłowym, który jest obcierany, który ma zdzierany frez. Tutaj od początku frezu. Tylko że to nie tarcza go zżera. Bo nie ma możliwości, żeby ta tarcza go tarła. Tylko on przy wyjściu z wałka zewnętrznego jest obcierany. No to wychodzi na to, że albo, albo ma bicie, no ale bicia nie widać. Bo żeby, żeby to chodziło, żeby ten, te, ta tarcza chodziła może i ona ten wałek, powiedzmy, tylko że ten wałek nie powinien mieć takiego luzu, żeby on mógł latać na tyle, żeby się obetrzeć o ten wałek zewnętrzny te, teoretycznie. No dlatego to jest takie dziwne, żeby to trzeba najpierw dojść, cóż tam się może dziać. Bo rozpoławiany był i nic nie jest uszkodzone. A coś tam, łożysko jakieś było, to jest naprawione.
I trzeba wziąć jeszcze pod uwagę jedną rzecz, że to było na starym docisku, na starym tarczy, na starym sprzęgle i to jest na nowym. Czyli tutaj należałoby jednak yy, odpuścić pomysł, że jest tarcza zła. No bo i na tamtej tarczy tak było, i na tej tarczy tak jest. Temat rzeka, ja tego nie jestem w stanie pojąć na razie głową. A najlepiej byłoby w tak, żeby to zrozumieć, co się dzieje i konkretnie naprawiać tam, gdzie trzeba, a nie szukać po omacku. Silnik chodzi jak należy. Bez dwóch zdań. Ciśnienie cztery. No nie będę pokazywał, ale jest cztery, no. A jeszcze zobaczymy tak. Odłączę hydraulikę. Czy dalej będzie to samo? No teraz jak już jestem, to mogę pokazać, że ciśnienie cztery. Na wolnych obrotach. Mniejsza z ciśnieniem teraz. Ej, no nie dzieje się. Nic się nie dzieje. Ale jaja. Wszystko jest ok. Ale jaja. Wszystko jest ok. A teraz włączę pompę.
Nie, co najlepsze, to też jest ok. Nie wiem, teraz było wszystko dobrze. Ale to nie znaczy, że jest wszystko dobrze. Ale jeszcze jedna rzecz mnie zastanawia. A być może, że pompa go tak dusi. Pompa, bo tu jest poprzerabiana hydraulika. I pompa być może jest też, no, znaczy pompa jest nowa, bez być może. Ale być może pompa dusi tak hydraulikę w tej chwili, że ten wałek pod dużym obciążeniem napiera na ten wałek wewnętrzny i dlatego jest cięty frez wtedy. Tak dedukuję. Dlatego, że ponieważ jest tu pewien błąd podłączenia. Power. Błąd podłączenia polega na tym, że ten rozdzielacz, który ja kupiłem, jest osiemdziesiąt litrów bodajże przepływu, a ten ma chyba czterdzieści. czterdzieści. I ten jest puszczony jako pierwszy. O, ten wąż. Ten wąż jest podłączony tutaj i trzeba byłoby to zmienić. To podłączyć do tego rozdzielacza, czyli to.
Tuleja ciśnieniowa do tego rozdzielacza i dopiero powrót. I wtedy to by trochę lżej wszystko chodziło, tak jakby. I być może tu byłoby rozwiązanie. Jeżeli rzeczywiście po odłączeniu pompy ustępuje to wszystko, ale nie wiem, bo jak podłączyłem pompę z powrotem, to też nie wyczułem tego wibracji. Może po prostu chwilowo się ułożyło coś. To jest, co to jest? Tank. Co to jest od to? Dobra, nie wiem. Tak czy siak, ja z tą hydrauliką zrobię porządek, bo to jest źle popodłączane wszystko.